Nie może być.
Chyba nie zauważyć.
Aha. czterdzieści dziewięć. Jesteśmy dziś w lesie. Yy, wybierać słupki na ogrodzenie. Mamy czterdzieści dziewięć słupków. Potrzebujemy sześćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt. Wybieramy takie słupki, które mają tak dziewięć dwanaście centymetrów. Całkiem ciężka praca. I ciężko było tutaj autem moim wjechać do lasu. O. pięćdziesiąt jeden. O. O. Dobra. Ile?
Czekaj, już ci mówię. Dziesięć.
Będzie? Będzie.
No rzucaj tu.
No, rzucam. Uwaga.
No.
Odejdź.
No.
Odejdź. pięćdziesiąt osiem.
Jak lekko to mogę patrzeć.
Uwaga. pięćdziesiąt dziewięć.
Ja też.
sześćdziesiąt.
Ile?
Tak. Może być.
sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery. Wszystkie.
Mamy?
Chyba tak. Czy ja liczę? Czekaj.
Nie.
Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, trzy, trzy, pięć, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery, sześć, cztery, siedem, cztery, osiem, cztery, dziewięć, pięć, pięć, jeden, pięć, dwa, pięć, trzy, pięć, cztery, pięć, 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 sześć, pięć, siedem, pięć, osiem, sześć, dziewięć, sześć, sześć, siedem, sześć, dwa, sześć, trzy, sześć, cztery, sześć, sześćdziesiąt sześć.
No i gdzie dwa tutaj?
sześćdziesiąt sześć, no. To, to odłożymy tego. I tego.
Dobra, czekaj.
O, musisz mi pomóc, no. Dobra. Wrzucamy na górę. Mhm. Dobra. No i dobra, mamy. Zrobię tylko zdjęcie.
Możemy ogarnąć trochę.
No, to o.
Dobrze, no.
Będzie. I podniesiemy jeszcze tylko te, co nam spadły.
O kurde.
O, to zostawię zostawię.
Czekaj.
Czekaj, przejdę. Dobra.
O. Dobra. Będzie, będzie. No.
No.
Mam.
To możemy wyżej.
No. Okej. A tego? A tego to nie wiem, czy podniesiemy.
Tutaj może go wrzucimy.
Dasz radę? O. Jest. Dobra. Dobra, mamy. Idziemy. sześćdziesiąt cztery słupki.
A tamte?
A.
Też tak nie za bardzo wygląda.
To choć tego wrzucimy.
Nie, czekaj. Ale może do góry się uda. On chyba lekki.
O, tu, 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 tu. Tu nisko.
Lepiej tego...
Tu nisko. I na niego damy tego. O, ale ciężki.
Czekaj.
Dasz radę?
Już.
Nie, dobra, to zostawmy go. Zostawmy go, myszko. Dobra. Godzina czasu nam zeszła.
Godzinkę, nawet nie.
Tutaj pracy w lesie. Plus na dojazd trochę czasu. No i załatwiono. To chyba będzie jedyna wizyta w lesie na budowie. Uff. A tak wygląda samochód yy, po wizycie w lesie. Także jak coś, to się przyszykujcie, że będzie, że będzie brudno. Dobra, spadamy stąd. Cześć, witam w kolejnym dniu. E, dziś przyjechałem tutaj w to samo miejsce, co byłem wczoraj z Klaudią. E, pod las się spotkać z leśniczym, e, żeby zapłacić mu za drewno. Ogólnie proces, pierwszy raz kupowałem drzewo i proces wygląda mniej więcej tak, że w poniedziałek przyjeżdża się na miejsce, gdzie to drzewo jest, te słupki, i można sobie je wybrać na spokojnie. Potrzebne są do tego dwie osoby, bo te słupki są dosyć długie i ciężkie. Już takie powyżej dwunastu centymetrów średnicy, no to są mega ciężkie. Jeszcze dziewięć i dziesięć to to można spokojnie sobie wziąć samemu. Ale ciężko się wykłada z, z tej kubki, z tego, z tego całego, no nie wiem jak to się nazywa, szpaler chyba drewna taki. No i, no i to się układa na bok ogólnie i później tam jakiś pomagier leśniczego albo leśniczy przyjeżdża, to mierzy, wycenia. No ja dos-, tam musiałem zadzwonić, żeby poznać tą cenę później. I dzisiaj się umówiłem drugiego dnia na zapłacenie i to jest tam dzień sprzedaży, więc w poniedziałek się wybiera, we wtorek się skupuje.
I płaci. No. I prawdopodobnie dzisiaj dostanę tą, tą asygnatę, tak mi się wydaje. Ewentualnie potwierdzenie tylko, że kupiłem. Eee, zobaczymy jeszcze, bo czekam na leśniczego. Eee, I wstępnie się umówiłem, że za niecałe dwa tygodnie, bo teraz mamy tydzień majowy, będziemy mieli. I następny tydzień to prawdopodobnie przyjadę z tatą i zabierzemy te słupki, no bo tata ma samochód dostawczy. Eee, no i tak, tak to, tak to wygląda. Eee, to jest chyba najtańszy sposób, żeby pozyskać drewno na słupki. Eee, szukałem w internecie wcześniej na O L X-ie i gdzieś tam, gdzie, gdzie tam mogłem szukać, to były takie słupki sprzedawane do, yy, które są używane jako stemple przy zalewaniu stropów, yy, ale jest ich bardzo mało ogólnie w internecie, przynajmniej w tym okresie jak szukałem, to było zaledwie tam jedno ogłoszenie, że ktoś sprzeda swoje słupki, yy, swoje stemple yy, na strop, które używał. Yy, ale zasadniczo to było bardzo daleko stąd i, yy, i cena wcale nie była taka fajna, bo pani sprzedawała za sześć złotych za słupek, gdzie jak sobie policzyłem, no to wyszło mi niecałe trzy osiemdziesiąt za słupek tutaj z lasu, jak sobie, za, jak sobie tutaj jakby zadzwoniłem do leśniczego i się umówiłem. Więc to chyba najtańszy sposób jest pozyskania yy, drewna na słupki. Jak yy, chcecie wybierać, no to szukajcie sobie, znajdźcie swoje nadleśnictwo i potem znajdźcie najbliższe leśnictwo okoliczne. Na stronie nadleśnictwa będzie lista leśnictw, do których yy, należy dzwonić. I u mnie były akurat dwa, wybrałem sobie jedno, które było tutaj bardzo blisko. E, no i właśnie tam był numer do, do leśniczego i sobie tam z nim już porozmawiałem. No, to tak wygląda y, kupowanie słupków y, od y, nadleśnictwa, a ja teraz czekam na leśniczego, żeby zapłacić. A, powiem wam jeszcze w ogóle, bo to drewno mi wyszło sześćdziesiąt cztery słupki, tam po około trzy osiemdziesiąt, z tego co pamiętam, za jeden słupek, no to wyszło tam dwieście czterdzieści trzy pięćdziesiąt. No, to tyle. I kolejną rzeczą, jaką musiałem zamówić na ogrodzenie, to jest siatka ogrodzeniowa. sto pięćdziesiąt metrów, sto pięćdziesiąt sześć ogólnie, ale zamówiłem sto pięćdziesiąt, bo sześć metrów gdzieś tam tata zdobędzie z, z działki od brata. Więc sto pięćdziesiąt metrów to kosztuje takiej zwykłej siatki leśnej dwieście sześćdziesiąt pięć złotych. I dodatkowo no ja musiałem za przesyłkę sporo zapłacić, to w sumie wyszło czterdzieści osiem złotych za przesyłkę, czyli jakieś trzysta piętnaście złotych za e, trzysta piętnaście złotych za siatkę i e, dwieście czterdzieści trzy złote za słupki.
No i to jest taki w sumie komplet na takie bieda ogrodzenie y, tymczasowe na budowę. Y, w ogóle na razie bez bramy robimy, po prostu będziemy sobie tam jeden słupek używać y, do y, odsuwania, żeby tą siatkę odsunąć, żeby zrobić wjazd i, i będziemy czasem ją tam zamykać. No, więc takie prowizoryczne póki co. A jak się nam to rozwiązanie nie spodoba, no to będę kombinował i zamówię deski z tartaku i, i zbiję bramę. No, to w sumie, w sumie tyle, co tam wyszło. dwieście czterdzieści, trzysta piętnaście, pięćset sześćdziesiąt złotych jakieś za to, za to ogrodzenie. No to myślę, że to jest yy, spoko kwota. A powiem wam z ciekawości, że takie ogrodzenie właśnie, bo specjalnie pisałem na O L X-ie, żeby się podpytać, ile kosztuje wykonanie takiego ogrodzenia, no to na gotowo, tak żebyście nie kiwnęli palcem, to wychodzi, że to ogrodzenie będzie kosztowało tam ponad trzy tysiące złotych, bo yy, przynajmniej tutaj w mojej okolicy liczyli sobie tam dwadzieścia złotych za metr bieżący yy, ogrodzenia. No więc pięćset, ta, pięćset co? pięćset sześćdziesiąt złotych, a trzy tysiące, no to jest bardzo duża różnica, więc yy, myślę, że warto takie ogrodzenie wykonać samemu. E, też ciekawą rzeczą, którą zauważyłem, jest to, że yy, często na budowach w ogóle nie widziałem takiego ogrodzenia, a z tego co pamiętam, no to ono jest wymagane na czas budowy, więc yy, nie wiem. Ja tam to robię, żeby po prostu sobie teren ogrodzić i już tam jakby zaznaczyć, że to jest jakby teren budowy i no i tyle. Dobra, czekam na leśniczego. No, więc za całe drewno wyszło dwieście czterdzieści trzy dwadzieścia trzy i tam e, było jeden metr sześcienny i trzynaście i <clears throat> no, tak jak widzicie, sto siedemdziesiąt pięć złotych netto, dwieście czterdzieści trzy dwadzieścia trzy brutto. To będzie tyle na dziś. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Niebawem więcej filmików z budowy.